Cześć, witajcie, to MichuGaming, to jest kolejny odcinek z Civilization pięć Gods and Kings. Um, wybaczcie, że tak trochę, no... Um, ups, nie było trochę odcinków, ale nie miałem jak za się zabrać za nagrywanie. Dobra. Wybierz badania. Już nawet nie pamiętam, co my tutaj robiliśmy. Drzewo technologii. Może pójdźmy, co nam się przyda. Przyda nam się... Ee, jakieś złoto. Gdzie? Um, nie macie co robić, tak? Tak, to chodźcie tu, zbudujecie farmę. Um, wyczuwajcie. Następna tura. Wzniesiono Petrę. A no tak. Zapomniałem, że tutaj jest tyle barbarzyńców. Że o Jezu. <clears throat> Co? Na czwartym miejscu jestem? Oni chyba nie powinni mnie dostrzelić. A wyślę łuczników jako wsparcie. Znaczy tych włóczników. Izabela i Katarzyna prowadzą wojnę. Nie dziwię się, skoro tak blisko są. Ale ja ci nie pomogę. Mm. Dobra. A wy chodźcie tutaj. Wow, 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 wow. Co tak ścina? I pyk, pyk, pyk. Jeden strzał, jeden kill. Gdzie są moi włócznicy? Macie tu przyjść. Brak punktów ruchu, dobra. O, właśnie, mamy...
We are pleased to
Fajnie. A to my się nie znaliśmy? A nie, to my z Katarzy... z tą, z, z Izabelą. A, a gdzie ona jest? Twoja złota era. No ma one shot, one kill. Pum, pum. Co? Gdzie niby jest obóz? Bo ja nie wiem. Okej. Zbrojni idą też tu. Wybierz produkcję w Berlinie, w Berlinie może osadnicy. No wy znowu nie macie co robić. Pójdźcie co tu i zbudujecie kopalnię. O, co to?
Espero que este trato reciba su bendición.
Świat jest okrutny, musimy przetrwać tylko jeśli ktoś nas wspiera. Ogłośmy światu zawarcie naszej deklaracji przyjaźni? Okej. Doskonale, a pewnie teraz ona chyba prowadzi z kimś wojnę, tak? Belgrad jest atakowany. Ha. Wybierz produkcję w Hamburgu, może Koloseum. A ty, Moskwa? Ty masz jakiś tam buddyzm. Święte miasto dla buddyzmu? Aha, oni nie mają własnej religii. A wy też nie macie co robić już, tak? To wy też chodźcie tu. Mm. Tu. Ym. Zbrojni. Hmm, statek na wodzie. Znaczy na lądzie.
I zbrojni, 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 zbrojni. Nie wiem. Chodźcie tu. Wy chyba mieliście iść tu. A wy tu. A wy się mieliście uleczyć. A wy budujcie kopalnię. Następna tura. Katarzyna wchodzi w średniowiecze. Dopiero? A, nie mogę zaatakować. Dobra. Eksploruj. Sydon! Tum. Tum, tum, tum. No, nie mam ci jak pomóc. Bo nie mam statku na razie takiego. Następna tura. A co tu mają kraby? Kraby. Dobra, chodźcie tu. I następna tura. Znowu. Ale dobre tereny mi się trafiły. Plum. I teraz wy. Plum. A wy nie dosięgniecie ich. A! Wy. Nie, nie dosięgniecie ich. Dobra, co by tu... Co byście mogli tu zbudować? Można raczej nic nie rób. Czuwaj. Ua. Następna tura. O, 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 zaraz mnie ostrzelają ci. Znaczy ci. Bo łucznicy to ci jednostka. U, mać awans. O, na otwartym. Nie ma już gościa. Dobra. Pokonacie ich na strzała pewnie jeszcze tak. Halo. Ładny ślizg.
Mm. Uśpi. Czuwaj. Czuwaj. Bo ja chcę tutaj mieć miasto. Następna tura. Izabela i Katarzyna zawierają pokój.
Как тебе понравится, если я предложу такой обмен?
Z chęcią! Ale już nic nie odpowiedziała, tylko się ruszyła. Monachium prosi o barwniki, Hamburg może ostrzelać wroga. Nie, ja wolę wami. Czasami tego nie lubię. Psżu. Plus dwa P D. Ym, dobra. Będziecie mieli porażkę z nimi, ale wy też. Jaka okrężna droga. Patrzcie. <clears throat> Tu. A wy się troszeczkę uleczcie. Chodźcie tu i uśpijcie się. Wielki mur to obiekt pożądania Belgradu.
Rozradowanemu sercu lepszy chleb niż bogactwo w utrapieniu.
Fajny cytat. Nie powiem. A jakie wy macie? A tak. Słaby. Podejdźcie tu. Nie wiesz, badania. Gildia. czternaście tury.
Mam informacje, które mogą okazać się przydatne.
Uuu. To jest nowość w Gods and Kings. I trochę ściało. Ale dobra. Ym, to jest nowość o tym, co mówiłem. Mam szpiega. Szpiegów można wykorzystywać ofensywnie lub defensywnie. Żeby wydać szpiegowi polecenia, otwórz ekran przeglądu wywiadu, korzystając z przycisku dodatkowych informacji znajdującego się w prawym górnym. Coś tam. Dobra. Masz wystarczająco dużo wiary. Fajnie. Johan. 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 Dziękuję. Hmm.
Ym... Dobra. Wyślijmy tam jedną turą, turę mu zajmie to. Wy walczycie z nimi. A wy z nimi. O, zbugowane tekstury. Następna tura. Religia została rozwinięta. Awans jednostki. To jest... Ee, hmm, teren, śnieg, rzeka. Ale to wygląda na trudny, to weźmiecie yy, na trudny. Miss, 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 miss. Ale, ale wy macie zeza. Mm. Wybierz produkcję. Gdzie? W Berlinie. Jej! Targowisko. Eee, dobra. A wy teraz chodźcie tu. Eee, czy ja mogę was strzelać? Nie do końca. No i tak pokonam ich. Sydon jest atakowany. Awans jednostki, fajnie. Co wy macie nagle takie słaby ten? Trudny. Zamknij. A ci, ci czemu się do mnie nie przyłączyli? Fortyfikuj do uzdrowienia. Następna tura. O, jak fajnie podskoczyli.
No, wiedziałem, że tak zrobią. No, bez jaj, no. Chodźcie tu. I ostrzelajcie mi ich. Mm, fortyfikuj się do uzdrowienia. Wybierz produkcję. Monachium może tak. Targowisko. A tutaj też mam? A nie, to, to, to ci sami. Następna tura. Więcej nie było statków. Co oni zrobią? Monachium powiększyło się. Dobra, fajnie. Plum. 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 No. No i fajnie. Następna tura. Ale mało wam do awansu brakuje. Leczcie się. E, wy też. I tam moi osadnicy, chodźcie tu. Będą co turę szli tutaj. Ale srebro, żelazo, łowce. Nowa jednostka z Belgradu, przestań mi dawać te jednostki, no. Hamburg prosi o kraby. Kto tu jest? Obstawiam, że ta. Eee, Elżbieta. No.
Hello again.
Handel, przyjmij ambasadę, przy-, zaproponuj.
Go ahead. I beg your pardon?
Okej.
Would you be interested in a trade agreement with England?
Chcesz siedem złota, dobra. Do widzenia. No, to ona. Ale ma tylko jedno miasto, także nie, nie zagraża mnie. Eee, czuwajcie. A wy tu chodźcie. Następna tura.
Tum, tum, tum. Konsul Bismarck z Niemiec. tysiąc sześćsetny rok naszej ery. tysiąc sześćset sześćdziesiąty. Tak, sześćdziesiąty. Tu jest Rosja. Nie. A, głupia myszka. Zmieniłem, bo tamta nie działa. Wy się zmieniacie. Wy idziecie tu. Zaraz będzie można zrobić miasto. O, co jest? Będąc w bardzo dobrych stosunkach z twoim dworem, nie można było nie zauważyć, że twoja cywilizacja zaprzyjaźniła się z Hiszpanią. Ja uczyniłem to samo, może ten sojusz doprowadzi do wielkich wydarzeń w przyszłości. No na pewno. Wróć. Rosja i Hiszpania zostają przyjaciółmi. A dziwne, że ta nie... W pobliżu Hamburga dostrzeżono wrogie jednostki. Następna tura. O, ścięło. Be o, właśnie o tym mówiłem. Będąc w bardzo dobrych stosunkach z twoim dworem, nie można było nie zauważyć, że twoja cywilizacja zaprzyjaźniła się z Rosją. Ja uczynię to samo, może ten sojusz doprowadzi do wielkich wydarzeń w przyszłości. Pewnie, że tak. Z tym, że dlaczego ty trzymasz krzyż, skoro ty masz buddyzm? Wróg się zbliża. Hamburg może ostrzelać wroga.
Śniadanie.
Mm, dobra. No jak zwykle, no, to jest standard. Trzeba mi wejść do pokoju. I dobra, wy ostrzelajcie. Szybko poszło. Ehm, wy możecie zrobić miasto. Kolonia. A czemu to się nie nazywa Köln? Kolonia ma ma marmur. Dopiero co powstała, ale mam, ale cieszę się, że ma marmur. Ciszej tam. Ale źle zrobiłem, mogłem dać... Dobra. Niech jeden przyjdzie tu. A wy przyjdźcie tu. Następna tura.
O, wieloryby. Wróg się zbliża. Om. Następna tura. Czuwajcie. Wy się leczcie. Okej. Tutaj też trzeba będzie jedno miasto zrobić po tą miedzi. Mam bardzo łatwy... Dużo zasobów mam tutaj. Ale pewnie to się zmieni.
Przybyli kupcy i handlarze. Ich zyski są z góry ustalone.
Kontynuuj! Wybierz produkcję. W Berlinie może tak bibliotekę. Wybierz badania, może tak... Ee, mechanikę. O! To będzie dobry pomysł. No i możecie budować to, ale mam plus dwanaście, a pójdziecie po zrobić wied jedwab.
Espero que este trato reciba su bendición.
Ehm, Okej. Akceptuj. Wróć. Umowa naukowa, niech będzie. Rosja potępia nieznanego gracza. Aha. O, patrzcie. Czterech wyznawców? O, szybko poszło. Daj podarunek. Co? Aha, dobra. No przecież, nie mam złota, bo wam podpisałem umowę naukową. Hiszpania potępia nieznanego gracza. Kogo wy potępiacie? W ogóle szpieg za osiem tur dopiero coś powie. Ehm, dobra. No, wracajcie się do państwa. Wybierz produkcję. Może młyn. No, ale dzisiaj to było tyle, także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja byłem MichuGaming. Do zobaczenia. I cześć, ja jeszcze tylko sprawdzam, gdzie są moje... moi włócznicy. Ci, którzy, ci, których wysłałem do Ameryki. Gdzie oni są? Bo tu ich nie ma. Dobra, ale mnie mniejszam. Ehm... Cześć!